Puszenie, łamanie, wypadanie, brak połysku, rozdwajanie się. Dlaczego masz zniszczone włosy? Często spotykam się z tym pytaniem podczas konsultacji w Waszych komentarzach. A zwróć uwagę na jedną rzecz. Wydajesz tysiące złotych na wyrafinowane i zaawansowane zabiegi, głęboko uszkadzające strukturę Twojego włosa w celu zmiany jego kształtu lub koloru, takie jak farbowanie, rozjaśnianie, keratynowe prostowanie czy nanoplastia. Używasz prostownicy, lokówki, obciążasz swoje włosy drogimi zabiegami przedłużania i zagęszczania. Czemu nie? Wszystko jest dla ludzi. Zwróć uwagę, że wydajesz tysiące złotych na zabiegi i produkty niszczące Twoje włosy, a na produkty do ich codziennej pielęgnacji, które mają je zabezpieczać i chronić, jak szampony czy odżywki, chcesz przeznaczyć kilkanaście złotych, najlepiej w promocji w okolicznej drogerii. Bardzo często mam do czynienia z taką sytuacją, że klientka włożyła dużo czasu i pieniędzy w zniszczenie struktur swojego włosa markową, zaawansowaną technologicznie chemią kosztującą tysiące złotych, a w tym samym czasie na co dzień używa tani drogeryjny szampon i odżywkę za kilkanaście złotych. To przypomina trochę sytuację kobiet noszących markowe dżinsy i najtańszą bieliznę z tkanin syntetycznych, bo jej nie widać. Nie widać, ale jest najbliżej Twojego ciała, więc tym bardziej powinno Ci na niej zależeć. Podobnie jest z szamponem, maską czy odżywką. To podstawa pielęgnacji. Podstawowe produkty są z Tobą na co dzień, to one dbają i chronią Twoje włosy, dlatego zadbaj o to, by były najwyższej jakości, bo to one są Ci najbliższe.